Czy wiesz, że sadząc takie dalie narażacie na niebezpieczeństwo cały swój ogród? Ja się z nimi spotkałam już parę lat temu i od tamtej pory wkładam dużo czasu i energii na to, aby je jak najszybciej wykryć oraz jak najszybciej się ich pozbyć. Nie gwarantuję Wam, że kompletnie tego unikniecie, ale mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka uzyskacie więcej wiedzy w tym temacie, co pozwoli Wam uniknąć większych problemów w przyszłości. Dzisiejszy temat to nie przelewki, dlatego będę kładła duży nacisk na dezynfekcję każdego narzędzia, którego użyję. Korzystając z okazji, że mam ładną pogodę, wzięłam się za inspekcję dalii w doniczkach i wiecie co? Parę z nich wykazuje objawy bardzo niebezpiecznej choroby bakteryjnej i to już nie jest tylko choroba, która zagraża wyłącznie dalią, ale też nasze byliny oraz krzewy są na nie bardzo podatne. I mowa tutaj o, jeszcze raz powtórzę, bardzo niebezpiecznej chorobie Dahlia Leaf Gall, czyli gal liściowy dalii. Jest to choroba, która zmienia D N A rośliny, a więc w momencie zakażenia, zarażenia się nią, każda część roś-, rośliny będzie chora, a więc karpa, łodygi, liście, kwiaty, a nawet nasiona. Nie ma na nią lekarstwa, a to oznacza, że nie będą działały żadne opryski, zaprawy, kąpiele, ponieważ działają one powierzchownie, a choroba jest ukryta wewnątrz rośliny. Jest bardzo zdradliwa, ponieważ leaf gall czasami potrzebuje nawet do dwóch lat, żeby wykazać swoje objawy. A jakie są objawy tej choroby, to oczywiście zaraz Wam wszystko opowiem i pokażę. Jak może dojść do zakażenia? Niestety bardzo łatwo. Może do niego dojść poprzez ranę w roślinie, jeś-, jeśli gal występuje u nas w glebie. Poprzez na przykład dotknięcia chorej części rośliny do zdrowej dalii. Może się przenosić przez insekty oraz właśnie przez brak dezynfekcji narzędzi, kiedy tniemy nasze dalie. W tym momencie chcę Wam opowiedzieć o bardzo ważnym aspekcie tej choroby, a więc fakcie, że inne rośliny też są na Dahlia Leaf Gall bardzo podatne. Jest bardzo niebezpieczny dla naszych bylin typu żurawki, astry chińskie, e, zawilce japońskie. Z hostami się nie spotkałam, ale podejrzewam, że jak większość bylin jest podatna, to mogą być też hosty. Ale przede wszystkim taka ważna informacja, gal jest niebezpieczny dla róż. Ta choroba praktycznie nie oszczędza żadnej rośliny. Gala do ogrodu najczęściej wprowadzamy poprzez chore karpy dalii, dlatego Bardzo ważne jest znać ich symptomy i podejmować pewne kroki ostrożności na początku, kiedy kupujemy nowe karpy dalii. Ja Wam zaraz opowiem, jak to zrobić. Symptomy, czyli bardzo ważna informacja i niestety bardzo często występują późno w sezonie, dlatego powiedziałam, że ta choroba jest bardzo podstępna. Czasami naprawdę zajmuje dwa lata, aby dostrzec, że karpa jest chora, plus czasami nie występują te symptomy razem, a jest ich kilka, więc warto zwrócić uwagę na wszelkiego rodzaju odstępstwa w zachowaniu naszej karpy dalii. Pierwszy sygnał ostrzegawczy to o wiele słabsze kwitnienie oraz ich kwiaty nie wyglądają tak, jak powinny wyglądać kwiaty danej odmiany. A więc jeśli kupiliśmy na przykład odmianę w kolorze różu i mi się tak zdarzyło w tym roku, kupiłam odmianę Nicolas, która powinna być, wiecie, różowo-pomarańczowa, a okazało się, że była żółta i to już było dla mnie sygnałem, że coś z tą dalią jest nie tak. Może się okazać, że karpa nawet nie wykazuje objawów, a jest chora. I ja w tym roku miałam taki przypadek z karpą w odmianie Totally Tangerine. Wyglądała przepięknie cały sezon, kwitła jak szalona, a kiedy przyszło mi do jej kontroli w doniczce, okazało się, że totalnie jest porażona galem. Kolejny symptom, duża ilość wątłych pędów. Czyli jeśli widzimy, że dalia, która normalnie powinna mieć dwa, trzy duże, grube pędy, zaczyna wy-, wytwarzać ich kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt, to już jest duży sygnał, że gal zainfekował roślinę. Z czasem pojawiają się charakterystyczne narośla. Oczywiście ja tu wrzucę Wam przykłady, jak to może wyglądać. I moi drodzy, tak naprawdę jeśli uważamy, że ta dalia nie zachowuje się tak, jak powinna, to zawsze jest takim pierwszym sygnałem dla nas, aby zrobić inspekcję danej karpy. Czy możemy zapobiec dalia leaf gall? I tu muszę być z Wami totalnie szczera, nie ma stuprocentowej metody na to, ale są pewne kroki, które po- pozwolą nam na wczesną reakcję oraz prewencję w temacie zarażania się karp. Pierwsza rzecz to wiosenne pędzenie karp dalii i tutaj świetnie się sprawdza metoda w woreczkach, ponieważ pakujemy każdą karpę oddzielnie i możemy ją mieć na oku. Przez to udało mi się już wiosną wykryć parę chorych karp. Kolejny krok, dezynfekcja narzędzi. Jeśli wykonujemy jakieś zabiegi pielęgnacyjne przy naszych daliach, to warto na przykład dezynfekować sekator, jeśli ścina, ścinamy ich kwiaty przy zmianie każdej rośliny. Ważna jest też kontrola, a to oznacza, że nie kończy się ona tylko i wyłącznie na etapie pędzenia i jak tylko posadzimy karpy w ogrodzie czy w doniczce, warto ją sprawdzać od czasu do czasu przez cały sezon. No a co jak już wykrujemy symptomy? No tutaj jest ważne, Szybkie działanie. Przede wszystkim od razu wykopujemy karpę, która wykazuje symptomy choroby. Dezynfekujemy każde narzędzie, które miało z nią kontakt. Karpę niszczymy. Najlepiej ją spalić, zdecydowanie nie wrzucamy jej na kompost. Kolejny krok to zadbanie o kondycję gleby, w której rosła chora karpa. A więc warto wysiać na przykład zielony poplon, który ma właściwości odkażające. Dodać preparatur, preparatów z dobrymi bakteriami, z dobrymi mikroorganizmami, które pomogą zregenerować się naszej ziemi. Niestety bakteria Leaf Gall może utrzymywać się w glebie nawet do dwóch lat, a to oznacza, że w tym miejscu, gdzie rosła chora karpa, nie sadzimy kompletnie żadnych nowych roślin, ani jednorocznych, ani bylin, ani krzewów. Gal dla każdej farmy kwiatowej to ogromne nieszczęście i duża strata. Ważne jest, by takie zakażone karpy nie znalazły się w sprzedaży. Doglądajcie swoje dalie cały sezon, bo zło nie śpi. Jeśli mają znaki choroby, to nie dzielcie się swoimi karpami z innymi ogrodnikami, bo jedna chora karpa może być zagrożeniem dla innych, które mogą być potencjalnym nosicielem gala. W tym roku prowadzę dużo rozmów z innymi miłośnikami kwiatów, którzy je uprawiają, czy to na farmach, czy w swoich ogrodach. I gal nie tylko dotyka dalie, ale i róże. Szczególnie odmiana gala zwana Crown Gall, która objawia się dużą ilością grudkowatych narośli. Ja jeszcze nie miałam z nią do czynienia, ale taka choroba coraz częściej atakuje i objawy oraz metody działania są takie same jak w przypadku gala liścia. Mam nadzieję, że dzięki dzisiejszym informacjom pomogę Wam w szybszym wykryciu gala i jak najszybszym pozbyciu się chorych karp z ogrodu. W tym roku zasypujecie mnie zdjęciami, filmikami z pytaniem: Kinga, czy to jest gal? No i niestety muszę stwierdzić, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach muszę potwierdzić występowanie choroby i to pokazuje, jak, na jaką dużą skalę w tym roku mamy problem z tą chorobą. I to nie jest tylko, że w Polsce mamy chore karpy, ale występują one w Holandii, w Niemczech, w całej Europie, a nawet na całym świecie. Mając świadomość, że mam chore karpy dalii, przede wszystkim te karpy, które rosły blisko zarażonej karpy, wszystkie idą do wyrzucenia. Nie zabieram ich ze sobą na farmę. Jedyne karpy, które planuję wykopać i spakować, to są te, które są po mojej lewej, a waszej prawej stronie. Te, które właśnie ze sobą zabiorę, w następnym roku też będą poddane kwarantannie, a to oznacza, że będę je pędziła wiosną i uprawiała tylko i wyłącznie w doniczkach. Nie zostaną posadzone bezpośrednio tam, gdzie jest farma, ponieważ chcę mieć na nie oko.
Chcę zminimalizować jak najbardziej występowanie gala u mnie na farmie i w przyszłości, tak, na początku wiem, muszę wprowadzić karpy z, ze źródeł zewnętrznych, ale przez kolejne parę lat nie będę kupowała nowych karp, będę obserwowała te, co mam i jeśli będą zdrowe, będę uprawiała tylko i wyłącznie te odmiany, które będą potwierdzone, że nie mają gala. Mam nadzieję, że ten filmik się przyda. Dziękuję, że poświęciliście czas na jego obejrzenie. No i moi drodzy, widzimy się w następnym. Cześć!